Siemanko, ja jestem Technokrata i witam was w kolejnym Game Newsie i dostaliśmy sporą paczkę informacji dotyczących Elden Ringa. E, mianowicie mówiłem wam już o nadchodzącej grze od twórców Dark Souls ze współpracy z George'em R R Martinem. No i taka gra nadchodzi. Teraz dostaliśmy nową paczkę informacji na ten temat, aż skorzystam ze ściągi, artykuł na Eurogamer i będę tutaj wymieniał, co zobaczymy w prawdopodobnie według nieoficjalnych informacji w, najno-, znaczy w najnowszej odsłonie gier od From Software, czyli twórców słynnych Dark Soulsów, Ghost of Tsushima, Shadow Die Twice, strasznie te nazwy są długie i łamiące język. Natomiast co nowego zobaczymy? A więc e, według nieoficjalnych informacji powróci tryb sieciowy i kreator postaci tak jak wyglądał w Dark Soulsach, czyli na samym początku wybierzemy sobie jakąś postać, ale w jakim kierunku będziemy ją rozwijać, to już w trakcie rozgrywki jest tak jakby naszą wolną wolą. Do tego e, P V P, czyli gracz, e, walki w trybie sieciowym pomiędzy poszczególnymi graczami, tak jak w Dark Soulsach. No i e, tutaj informacja troszeczkę mnie zaskoczyła, ale tak bardziej na plus, że e, Elden Ring ma być bardziej jaskrawą grą. Wiecie, Dark Souls były faktycznie dark, to była tak mroczna gra. E, no, powiem szczerze, trochę mnie to aż od nich odrzucało. Natomiast e, Sekiro Shadows Die Twice już był troszeczkę bardziej przystępny, ale mimo wszystko ten taki, e, te ciemne lokacje, te takie zgaszone barwy e, w tej grze też no, nie napawały jakimś entuzjazmem, raczej były to depresyjne kolory. Natomiast właśnie Elden Ring ma już zapewnić bardziej jaskrawe i żywe kolory, co nie wynika zdecydowanie z traileru, natomiast no, rzekomo tak twórcy donoszą, że ma być to taki bardziej jaskrawy tytuł. To mogłoby nasuwać na myśl, że się tak jakby taki, taki pomysł, że ta gra ma być bardziej przystępna, że tak powiem. Być może nawet pojawi się w jakiejś przyszłości na Switchu. Switch lubi takie gry. A propos Switcha, na głównym kanale informacje o nadchodzącym Switchu Pro. Bardzo, bardzo fajny. Może pod koniec tego materiału jeszcze troszeczkę o tym wspomnę. Natomiast te jaskrawe lokacje w Elden Ring na pewno by wyglądały bardzo ciekawie. Mamy też tutaj informację, że zamek z początkowych scen traileru i e, widoczne takie e, śnieżne czy też lodowe lokacje w innej części traileru, jaki został pokazany na E trzy, e, to są lokacje z dwóch różnych królestw, więc będziemy mieli tam jakiś rozbudowany świat i prawdopodobnie Poziom przemieszczania się pomiędzy tymi wszystkimi królestwami będzie mocno sandboxowy. Na zwiastunie widzimy też e, kilka postaci i jednocześnie użytkownik, ma być to jakiś chiński użytkownik, który już wcześniej za podobne przecieki był odpowiedzialny, wspomina, że lokacje mogą ulec zmianie. Raczej potwory będą takie same, ponieważ podejście From Software do tworzenia świata gry jest takie, że najpierw tworzą oni bossów, a potem dookoła tych bossów kreują tak naprawdę całą lokację, żeby prawdopodobnie e, narzucić sposób rozgrywania walki z takim bossem. Wydaje mi się to bardzo ciekawym pomysłem, no i wydaje mi się, że może to świetnie działać. Ja osobiście zaczynam coraz bardziej, że tak powiem, łapać hype na tą grę, bo może, może się okazać naprawdę takim przystępnym entry levelem do właśnie gier typu Souls i tego rodzaju, tego gatunku gier, więc przyznam szczerze, nie mogę się doczekać, co wyjdzie z pracy George'a R R Martina, a właściwie bardziej jego zespołu z From Software. Czy faktycznie będzie to kolorowa gra i przede wszystkim, czy będzie to sandboxowy świat. Jeżeli mamy tutaj wspomnienie o kilku królestwach, jest też gigantyczne drzewo, podobne do tego, jakie znajdowało się w God of War, natomiast w God of War ono łączyło różne wymiary. Tutaj to drzewo po prostu ma być centrum świata, ale znajdować się w jednym konkretnym kraju, czy też państwie, nie tak jak w przypadku no, God of War, gdzie wszystko, wszystko było połączone przez to drzewo. Tutaj to drzewo po prostu jest centrum świata, ale na terenie jakiegoś jednego państwa, nie spina wszystkich lokacji. No więc zapowiada się ciekawie, skoro mówimy tu o różnych lokacjach, być może podróżowanie między tymi lokacjami będzie dostępne i będzie dało się to jakoś fajnie rozgrywać i faktycznie ja trzymam kciuki za sandboxa z bardzo trudnym systemem walki, jednocześnie z ciekawie opowiedzianą historią. Narratorem ma być tu jakaś postać niezależna, głos ten sam jak w Dark Soulsach, jeden z aktorów, który podkładał głos w Dark Soulsach, tutaj podłoży głos pod narratora, więc dostaliśmy dużą paczkę, znaczy, że nadchodzi finalna, znaczy finalna, jeszcze możemy trochę na nią zaczekać, ale już zbliżamy się do jakiejś tam finalnej wersji tej gry. Natomiast z drugiej strony mówi się też o tym, że trailer, który wyciekł, może być wczesny z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który powstał tak naprawdę na użytek wewnętrzny wydawcy, czyli na Moko, Nanoko, <laughs> nie wiem, Bandai. Przepraszam za nieumiejętność wymówienia nazwy. Natomiast no, może się tam jeszcze wiele, wiele rzeczy tak naprawdę zmienić. Tak jak, jak też autor przecieku donosi, From Software skupia się najpierw na postaciach, potworach i bossach, a dopiero potem kreuje cały świat wokół tego, więc może się tutaj jeszcze dużo zmienić. No, nie wiem, dajcie znać, czy wy też tak czekacie, bo ja przyznam szczerze, łapię troszeczkę hype na tego Elden Ringa.
I, i mam nadzieję, że, no, że w tym roku może pod koniec go zobaczymy, ale wątpię raczej, raczej w tym roku jeszcze się go nie doczekamy. Zobaczymy, czy, yy, bo jakby dużo osób mówi, że jest to plotka, że Microsoft na konferencji w tym miesiącu zapowie Elden Ringa i go przedstawi, natomiast zobaczymy, czy tak się faktycznie stanie, czy będziemy musieli czekać do jakichś innych targów, może do E trzy, żeby więcej się o tej grze dowiedzieć. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. O Switchu nie powiedziałem, ale jak chcecie zobaczyć i więcej posłuchać o Switchu Pro albo nowej generacji Switcha, zapraszam Was na główny kanał, chociaż prawdopodobnie większość z Was właśnie stamtąd przychodzi tutaj na kanał gamingowy. Dzięki wielkie za dzisiaj i widzimy się jutro w kolejnym filmie o dziewiętnastej i o siedemnastej czterdzieści pięć na kanale głównym. Cześć!